Witam was w kolejnym odcinku z serii Hardcore, ale tylko w Endzie, na modzie Better End. Dziś przeżyjemy 25 dni właśnie w Endzie. Oczywiście 50 łapeczek do góry i wtedy w następnym tygodniu wlatuje film, jak przeżyłem 50 dni. Jeszcze jak nie widzieliście pierwszego odcinka z tej serii, to polecam sobie nadrobić. A my co, już lecimy z odcinkiem. Więc widzowie, zaczynamy już kolejny odcinek właśnie z serii Minecraft, ale w Endzie. W sensie w hardkorze. Pod ostatnim filmem zostawiliście aż tyle łapeczek, więc bardzo dziękuję, że seria wam się podoba. Więc tak, na sam początek ogólnie myślę, że musimy się wziąć za craftowanie tutaj tych itemów. Ogólnie. Więc tak, na sam początek by się przydało skraftować sobie ten młotek. Skraftowałem sobie młotek, który będzie nam potrzebny do skraftowania itemów, a następnie ruszyłem w podróż po poszukiwaniu talazjum. Dla osób, które nie wiedzą, co to jest, jest to odpowiednik żelaza w normalnym świecie. Po czym znalazłem bardzo ciekawą strukturę. A, i jeszcze nasza podróż zajęła 2 dni. A tutaj może jakaś skrzynka. O, dobra, mamy skrzynkę. Mamy skrzynkę. A co tu mamy? Mamy diamenty! Mamy miecz! Nice! Dobra. Nie, dobra, już widzowie, kierujemy ten odcinek. Fortuna 2 na kilofie. Yeah. W końcu coś w końcu mamy. A następnego dnia stoczyłem walkę z nowym mobem. Dobra widzowie, to nasza pierwsza walka w tym odcinku. Z tym oto mobem. Dobra, do wody, do wody, do wody, do wody. O kurde! Dobra, żyję, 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 żyję. Żyję, żyję, dobra. Nice, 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 nice. Ja pierdzielę, ja już myślałem, sami widzę, widzicie, że to coś zadaje mega dużo hitów. Ale widzowie, wyszliśmy taki tak na plus, bo mamy kopalnię, w której mamy rudy. Które po prostu musimy, widzowie, naprawdę jak najszybciej zrobić tutaj zbroję, bo jak my tego nie będziemy mieli, to widzicie sami, jak po tej walce my jesteśmy tutaj na deda. Znaczy, no... <laughs> Na deda, co ja gadam? Na hit. Co to jest? No nie, ja tego nie będę lepiej rozkopywał. Ja już wiecie, ja tutaj... Ja też chcę żyć w tym Minecrafcie. Ja tak jeszcze chcę to sobie prowadzić. Po czym znalazłem zarąbisty biom, na którym powstanie nowa baza. A jeszcze zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ tyle procent osób nie subskrybuje tego kanału. A jeśli to zrobiłeś lub zrobiłaś, to będziesz miała jutro super dzień. Znaleźliśmy, kurczę, zarąbisty biom. O! A, to jest tylko statek. No tak. A ja myślałem, że znaleźliśmy, kurczę, jakąś strukturę, widzowie. Bo brakuje mi jakichś, kurczę, ciekawych itemów. Nie, to ewidentnie nic nie ma, ale przynajmniej weźmiemy sobie itemki, pozostawiamy niepotrzebne.
I pobierzemy za to sobie potki. Po czym porozglądałem się po okolicy i znalazłem naprawdę coś mocnego. Ale to jest, widzę, ładny... Ohoho! Widzowie, co ja tu widzę? Mamy, widzowie, End City. Tak! Nice, co to jeszcze jest? Widzowie, ale my trafiliśmy na giga dobry biom. Tu w ogóle coś mamy. Tu mamy w ogóle jakiś portal. Co tu jest w ogóle, widzowie? Co to? Aha, to jest statek, dobra. Okej. Co jest? Mam normalnie... Okej. Okej. Ten biom jest ewidentnie za bardzo OP. Coś nam za dobrze, widzowie, w tym odcinku idzie. Coś, nie, naprawdę, coś tutaj nie wypali. Co to my... 4? Dobra, to sobie weźmiemy. Mamy pełno, mamy w ogóle end krystale, wow. To sobie też weźmiemy. Ender perełkę też bym sobie wziął. Za jedną potkę to od razu już dam. Może sobie tutaj, wiecie, w razie czego, żeby spierdzielać tutaj. No tak, to sobie wezmę. Idę to wszystko przepalić i widzowie... Co? No to co, widzowie? Kraftujemy sobie zbroję i lecimy. Chyba. Widzowie, jeśli jak kurczę w drugim odcinku znajdziemy już elytrę, to wam powiem, że ta seria się naprawdę zarąbiście zapowiada. Więc też ogólnie teraz sobie jak tak myślę, bo to jest bardzo bezpieczna w ogóle okolica, bo tu w ogóle nie respią się endermany, więc w sumie myślę, że chyba naszą bazę tutaj przeniesiemy tak sobie z tamtąd, bo jednak kurczę, od tamtej naszej przygody minęło, znaczy minęło, jest około 500 lub 600 kratek, więc no, tak po prostu myślę, widzowie. Skraftowałem sobie część zbroi, podkładałem itemy do skrzynek i ruszyłem na statek do NC. Dobra, widzę, wybieramy się na statek. Ogólnie zrobiłem, o, sobie taką platformę, bo na razie wiecie, ja nie chcę jeszcze tam iść, kurczę. Żeby nie paść. To jest chyba mutant Enderman. Dobra, więc idziemy sobie tutaj. I nagle stała się sytuacja, przez którą mógłbym skończyć już tą serię. Co to było? Fantom! Nie, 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 nie! O kurde! O kurde, nie! Nie, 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 nie. Ja się tu fantomu nie spodziewałem w ogóle. O kurde. Dobra, wodą zlana. Dobra, już fantomy już tam teraz tam mocno nic nie zrobią. Ale wiecie, jakbym ja nie miał wody i bym zleciał, tylko by mnie perełka uratowała. Kurczę, bo ich dużo jest. Dobra, do wody, do wody, do wody, do wody, do wody, do wody, do wody. Bo ich tutaj jest dużo. Ja się w ogóle tu nie spodziewałem fantomu, widzowie. O kurde.
Nie, ja wracam, ja wracam! Dobra, do wody! O kurde, ale akcję robię! Ona w wodzie nie mogła chyba być w wodzie. Czy mogła być w wodzie? O kurde! Ja pierdzielę! Ale to... Dobra, nie. Do wody, do wody, do wody, do wody, do wody. Do wody. O kurde! Co to była za akcja, widzowie? Ja! Po wygranej ledwo walce z fantomami, skraftowałem sobie spodnie, po czym ruszyłem znowu na statek. Mamy... Rozwalamy też spawnery. W ogóle nie wiem, czego to były spawnery. O kurde, ale my tu mamy elytrę, widzowie! Mamy elytrę! Wow! Mamy elytrę, widzowie! Jest! Nice! Tak! Dobra, tylko żeby jeszcze w tych skrzynkach były itemy. Są! Tak! Mamy wygrany, widzowie, ten odcinek. Ewidentnie. Odcinek jak najbardziej na plus. Jeszcze mamy Ender Chesta. O ja pierdzielę! Ale mamy itemy, widzowie! Mendik! Co? Ja pierdzielę! Ale mamy itemy w ogóle. Nie, ja to wszystko biorę do siebie. Na chatę, normalnie. Ja! Dobra, jednak warto było walczyć z tymi wszystkimi. Czekajcie. Ja tu słyszę te. Ja tu słyszę... Jak one się nazywały? O kurde, mam tu diamentów. A, ale aha. <laughs> No wiadomo. Nic by tak pięknie być nie mogło. Mam pełno w ogóle tych płyt. Więc ja sobie chyba te płyty zostawię. W sumie nie wiem w sumie, co te płyty robią. Ale dobra. O kurde, ale teraz Zele się wziął i ustroił. Pięknie, tu mamy 4, tu mamy 5 do armora. Dobra, to ja sobie to wezmę. Da to titanium. Dobra. Co tu mamy? Dobra, co to jest? O właśnie, mamy ten, mamy żela... O! Mamy sadzonki buraka, dobra, to będzie fajne. To coś nam się przyda. Tylko teraz tak, dobra. Za crafting. Dobra, mamy świetny kilo, więc go sobie weźmiemy też. Dobra, to sobie zostawimy. Tak i tak zaraz będziemy mieli o wiele lepsze itemy. Mamy złoto. Dobra, mamy dużo tych płyt. Dobra, ja sobie tutaj wrócę. Następnego dnia wróciłem na statek i stoczyłem walkę z fantomami. Po czym wybrałem się do End City, a tam znalazłem to. O! Czy my tu mamy szulkę?
Dobra, nie, naprawdę widzowie. Co my dzisiaj na tym odcinku gotujemy, to ja sam nie wierzę. Szalkery, cztery szalkery chłopcy znalazł. Nie, ale wszystkie puste. Ja. Co ty gadasz? Szalkery sobie chłop znalazł. Dobra, już tylko teraz skoczyli jakieś diamentowe i ty, ja wychodzę zadowolony z tego odcinka. Cały następny dzień farmiłem sobie endermany po perełki. Zdobyłem ich cały stack i znowu ruszyłem do NCT. Widzowie, jesteśmy kolejną wieżę, w której znowu są szalkery. Wow. Naprawdę. Ta forteca była tak zarąbista dzisiaj, ona była tak OP. Czyli ten odcinek tak widzowie nam oddaje, że naprawdę jestem ciekawy, jak będą... O kurczę, jak będą mijać ogólnie kolejne odcinki. Oczywiście widzowie, 50 łapeczek do góry to jest kolejne po prostu 25 dni, czyli wtedy przeżyjemy już tutaj 50 dni, moi drodzy. Wróciłem do domu, po czym znalazłem zarąbisty crafting, który po połączeniu elitry oraz nowej sztabki, to jeszcze nie za bardzo do końca poznałem, daje nam elytrę z zbroją, która daje plus 7 do ochrony, więc mega OP. Następne 5 dni spędziłem na ulepszeniu bazy, zrobiłem sobie lepszy magazyn, ścieżki oraz domek na drzewie. A wy widzowie napiszcie w komentarzach, czy w następnych odcinkach dać po prostu timelapsy, czy wycinać, a potem mówić po prostu, co zbudowałem. Następnie wyruszyłem w podróż i znalazłem nową rudę. Widzowie, co to jest za nowa ruda? To jest ruda? Co to jest? Aha! I z tego możemy jakiś sobie diament wytworzyć. Okej. Lecimy w dalszą podróż i znajdujemy nową strukturę. Dobra, widzowie, mamy. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy w skrzynce. O kurde! Klata Unbreaking 8 do armora. Dobra. Unbreaking i Mending, dobra, coś lepszego. I mamy dużo diamentów, żelaza, kilo silkta, o, to sobie na pewno, to nam się przyda i nóż z lootingiem? Czekajcie, bo to pokazuje, że 2 do 2, coś... To jest szybkie. Tylko że to strasznie mało damage, znaczy nie jest strasznie mało, ale mało damage zadaje. Ale...
A gdybyśmy znaleźli, kurczę, takie, wiecie, takie coś, które jest jeszcze szybsze, to by było strasznie OP. Dobra, ja sobie to jeszcze wezmę. To nam się przyda do domku. I tu już do końca odcinka zwiedzamy teren, żeby znaleźć jakąś strukturę po jakieś lepsze itemy. Więc tak, widzowie, będziemy już kończyć ten odcinek. Jak widzicie, jest 25 dzień. I widzowie, oczywiście 50 łapeczek do góry to jest kolejne 25 dni, wtedy już przeżyjemy 50 dni tylko w Endzie. No a co, 50 łapeczek do góry i kolejny film w następną niedzielę. Siemano!